Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w mega nowej grze na Robloxie. Może dlatego mega nowej, że ja ją stworzyłem dzisiaj, ale to mniejsza, pominiemy ten fakt. I tak, w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać po prostu, co to za gra, co się w niej robi i ogólnie takie tam pierdoły. Więc dobra, zapraszam was do oglądania. No i dobra, to tak. Ym, to to jest jakby taki zamiennik jazdy autem R P, no bo pamiętacie raczej tą grę, ona się usunęła niestety. No i dobra, to weźmy sobie jakieś auto, yy, na przykład, yy, dobra, ja już Wam pokazuję ogólnie, tylko niestety Wam nie będę pokazywać sekretów na filmach, tak jak w tamtej grze na przykład, bo ta gra ma mega dużo sekretów, ale to już jednak wolę, żebyście se sami zobaczyli. No i może na jakimś live'ie na TikToku tajnym pokażę, czy coś. To spoko, to mo- może jeszcze, yy, może tak będzie. Ale dobra, to ogólnie ja Wam teraz pokazuję, jak wygląda mapa, no nie? Boże, szczur tam biega. Ym, dobra, to tak. Tu mamy na przykład Biedrę. Tu jest trochę pusto, no bo jeszcze ten, jakby nie, nie dokończyłem. I ogólnie, yy, czemu tu się fajnie? <laughs> Ym, jakby są takie drogi, bo ja mam pomysł taki, że w jakimś tam update'cie je dokończę. I tu będzie centrum miasta ogólnie. Oczywiście mapa będzie powiększana. I wiecie, tak to będzie wyglądało. No i widzicie, chyba spoko wygląda. Tutaj mamy na przykład żabkę. Tutaj mamy automaty, gdzie możecie sobie coś kupić, jak chcecie, czy coś. O, patrzcie, jak fajnie. Ale dobra. Zaparkujemy sobie tutaj. I patrzcie, ja sobie chyba zrobię tak, że w R P to będzie mój domek, bo oczywiście domki mają wnętrza. Bo patrzcie, jak tu fajnie. Tu możecie na przykład, tu jest fajnie tak komputer, jeszcze lampkę tu macie obok. Więc patrzcie, jak to fajnie z tą lampką można sobie posiedzieć i w ogóle. I w ogóle za tym domem zrobiłem coś takiego, bo tutaj jest w ogóle tylne wyjście, że tu jest domek na drzewie. Spoko chyba, no nie? Tutaj jest właśnie tak w tym domku na drzewie i ogólnie tak to wygląda. Więc nie wiem, czy wam się podoba. Tutaj mamy taki las, więc spoko. Więc nie wiem, czy wam się podoba ten las, czy coś, ale dobra. Oj, oj, oj. Um, do pana y, jakby Defalda. Tutaj jeden sekret pokażę. Tu masz Freddy Fazbeara.
<laughs> Bo to jest rzecz, która mu jest potrzebna na pewno. Ławuszka. Co tam jest? Ale dobra. E, pomijając ten fakt, to w tej grze nie będą się bagowały te chodniki, tak jak w jaździe autem R P, ponieważ e, w tej grze nie mogą się bagować, bo tutaj to ogarnę. Kocie, co ty robisz? Kot do, do środka auta w ogóle wszedł. Bo tutaj jest tak zrobione, że tutaj... O, kot wlazł z auta. <laughs> Że tutaj się nie mogą bagować, bo właśnie tak tutaj zrobiłem. I tutaj w ogóle macie drugi taki domek jakby na drzewie. Auto mi pojechało. Taki bardziej babski dom na drzewie tutaj jest. Ale może komuś się spodoba. Dobra. To jeżeli chodzi dalej, czekajcie, ja kliknę reset charakter, żeby mieć jakieś auto, bo mi się nie chce na nogach łazić. Więc standardowy ja. Możecie oczywiście sobie iść na przykład do Dina czy coś, ale popatrzcie. Fajna rzecz takie nawet w tej grze, to jest na przykład ten, czekajcie, weźmiemy jakieś random auto, dobra, tą Teslę na przykład. O Boże. Możecie sobie właśnie do Dina iść, do Pepco, do klubu. Ale dobra, na przykład tutaj macie szpital i tutaj macie polskie karetki, albo tutaj macie policję, macie polskie policję. O, polskie policja to powinny być jakieś zwykłe pieski, ale mniejsza. Bo właśnie y, zrobiłem tak, żeby były odwzorowane też właśnie te polskie takie te. Więc chyba spoko, no nie? Macie tu też K F C, w ogóle na przykład y, w K F C macie spoko, jak chcecie sobie na przykład popracować, bo tutaj możecie naprawdę robić żarcie, na przykład popatrzcie, możecie sobie tutaj ten, mikrofalówkę się dało włączyć, ale ja oczywiście zapomniałem jak. I tutaj ogólnie jakby ktoś po prostu nie wiedział, to pokazuje, że to działa. Jakby macie tutaj frytki jakieś, ogólnie tutaj jakiś, o, tutaj jest na przykład pies włączony. Popatrzcie, tutaj jest na przykład to do wybierania i patrzcie, tu w ogóle drive jest. Więc chyba spoko, no nie? I tutaj w ogóle jakieś tajne wejścia. Jakieś takie bardzo cheaterskie. O Jezu! X D. O, kibel jakiś. No, do kibla sobie też możecie pójść. Eee, piękny obraz.
Czajcie, że to był w ogóle ten chłop z y, tego, z K F C. A na tym, na tym, tym, tym to jakiś albinos jest w ogóle, bo on dosłownie ma białe włosy, sa, tak sam jest biały. <laughs> X D. Biały. Hmm, z czym to się kojarzy? Yy, nieważne. Ym, dobra, macie tu na przykład też żabkę taką. Chyba w miarę spoko też, no nie? Ale w jeździe autem R P była identyczna i na przykład jak tu się chodziło, to to się niszczyło, a popatrzcie, tutaj, tutaj jest fajnie zrobione i tu się nie niszczy i parówki nie wyszczeliwują na hot dogi, jak się po nich depta. Więc teraz są parówki takie mniej zniszczalne. <laughs> Mniej zniszczalne, jak to zabrzmiało, bo już. Macie tu Biedrę też, yy, Lidla. I ogółem też tutaj macie na przykład, yy, tutaj jest inna jakaś żabka w ogóle. I powiem wam tylko tyle. Tak wam podpowiem, że w, le w lesie jest yy, mega, mega dużo sekretów. Znaczy nawet chyba wsz-, prawie wszystkie są w lesie, tylko jeden nie jest w lesie, czy tam dwa. A sekretów jest, jak już mówiłem, mega dużo w grze, więc jak chcecie szukać sekretów, to idźcie do lasu. No to co ja jeszcze mogę powiedzieć? No macie tutaj różne jakieś domki, mogę wam pokazać jakieś takie, które są według mnie właśnie mega, mega spoko do mieszkania. Czyli na przykład właśnie tamten, co ja wam mówiłem na samym starcie, czyli tamten jest spoko. Jak chcecie, to też ten jest fajny, popatrzcie tutaj o właśnie obok. Tutaj po pierwsze wam się kotek będzie respić koło domu, który będzie za wami chodzić, jak koło niego przejdziecie. Po drugie macie tutaj, popatrzcie, na przykład możecie sobie wybrać YouTube'a i czekajcie, o co, co ja to kliknąłem. O, patrzcie, coś tam, o, napisałem coś tam, widzicie? Nawet nie wiecie, że to się tak pisać, taki mądry jestem. Patrzcie, na przykład macie tutaj wiatrak i jego w ogóle możecie naprawdę włączyć. O, teraz lampę włączyłem akurat. Ale popatrzcie, włączyłem wiatrak, widzicie? Więc też sobie możecie mieszkać, to jest mega spoko chałupa, tylko te schody takie średnie, ale wiecie, schody to to chyba najmniejszy szczegół. No macie tutaj na przykład jakiegoś iPhone'a w ogóle. Widzicie, lampki też macie. Tutaj też sobie wiatraka można włączyć. No i wiecie, spoko, wyjście macie tutaj na balkon. Ta chałupa też jest spoko, tylko że tutaj będziecie słyszeć śpiewanie Freddy Fazbeara, Freddy Fazbeara, jak będziecie w y, kuchni. A nie wiem, czy chcecie y, słyszeć jego śpiew y, przez całe mieszkanie. Tutaj. No chyba, że go będziecie wypuszczać. X D. No i jeszcze w sumie, no jeszcze tam jest parę chałup, ale już wam tam nie będę jakoś zdradzać, więc dobra. Jeśli wam się ten film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, wbijcie w moją grę, oczywiście ona się nazywa Kotowice R P, możecie wejść przecież przez mój profil, no nie, to możecie od razu followa dać i wbić na moją grupkę w Robloxie. Grupka się nazywa Widzowie Kotowatego, jakby ktoś nie wiedział jeszcze, to wbijajcie na grupkę, dawajcie followy y, mi, wbijajcie w grę, dawajcie subiki, no i ja się z wami już naprawdę żegnam. Bye!